Wow! Cześć kochani, wejście smoka. Z tej strony Madzia, logopeda z sercem i...
Stasia.
Co się nam wysypało? Nasz słodki eksperyment, tak?
Tak.
Dzisiaj Wam pokażemy, jak zrobić tęczę. Z czego? Z czego zrobimy tęczę, Stasio?
Z cukierasów.
Z cukierasów. Potrzebne nam są cukieraski, dokładnie takie kolorowe kamyczki. I co jeszcze jest potrzebne? Co to jest?
Talerz.
Talerz. I co będzie nam jeszcze potrzebne? Trochę?
Wody.
Trochę wody, właśnie. Zaraz zobaczycie.
Chcę pić wodę.
No dobrze, zaraz ci naleję, oczywiście. Ułożymy piękną, kolorową, piękny kolorowy talerz z kamyczków. Tak, już Stasieńku. Jakiego koloru nie mamy? Czerwonego. No to bierzmy ten czerwony, bo jego mamy najmniej. Ktoś mi tu podżera. Wszystkie nasze cukieraski wysypane.
Mmm. Pyszny czerwonym.
Tak? No to się bardzo cieszę. Dobrze. To teraz, ale ten czerwony zostaw, dobra?
Wyjście jednego.
Zjemy go później, troszkę będzie może namoczony, ale nam nie będzie to przeszkadzało. A jednak musiał zjeść. Dobra, to pomóż mi tu układać, dobrze? Ty ułóż do końca, a ja w tym czasie naleję wodę, dobrze? Będziemy pomalutku wlewać i zobaczycie, jakie czary wam dziś pokażemy, tak? To będą prawdziwe czary?
Tak, ale
Już ci pomogę. Zielony troszkę dajmy jeszcze. Zielony.
proszę.
Już jest? Można wlewać? Wlewamy? Proszę. Mamy taki pojemniczek z wodą. Pomalutku, pomalutku. I teraz chwileczkę, co musimy zrobić?
Poczekać.
Poczekać, tak? No to siadaj i poczekamy.
Chcesz pić?
Zobaczymy. Chcesz coś pić?
O! O!
Co, urwany? Trzeba go zjeść? <laughs> Stasia, czy ty potrafisz pić z butelki?
Mhm.
To w oczekiwaniu na tęczę zobaczymy, jak Stasio pije z butelki. Z takiej dużej? No to ja mam trzymać? Nie trzeba. Udało się i popatrz, i w tym czasie, kiedy ty piłeś, zaczyna nam się robić pomału nasza kolorowa. No oczywiście. To może być eksperyment, który nam pokaże, jakie... O, nie dmuchaj, bo się nam zmiesza, tak? Jakie barwniki tutaj mamy, jakie kolory. Gdzie to spadło? Uciekło nam coś. Poczekajcie z nami jeszcze chwilkę. Stasiu, my powkładamy. Powrzucamy resztę cukierasków.
A.
Zjedzony znowu kolejny cukieras.
Czego się nie robi dla nauki, prawda?
Mhm.
Trochę poświęcenia też musi być. Stasiu, odsuń, zobaczymy, czy już jest nasza tęcza. Prawie jest, tak? Jeszcze chwilka. Nie, nie robimy tak, bo po prostu puszcza kolorki. I zaraz... A pamiętasz, jak to się stało przed chwilą?
Tak.
Odwróciłeś się?
Tak.
No, odwróć się.
Tak.
Nie ma Stasia? Policz do dziesięciu. Liczymy.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, siedem, osiem, dziewięć,
Siedem, zgubiłeś. Siedem, osiem i...
i dziewięć.
I dziesięć. I popatrz, już prawie tęcza się nam zrobiła. Też możemy zobaczyć, jak pięknie mieszają się nam kolory. Jak pomieszamy niebieski z różowym, wychodzi nam fioletowy. Pokażemy Wam na zbliżeniu naszą piękną tęczę, która się nam tworzy. Jakbyśmy poczekali dłużej, byłaby bardziej intensywna, ale my chyba nie doczekamy.
Tak.
Pokażemy Wam zdjęcie pod naszym filmikiem, bo Stasiu widzę, że nam co robi? Podjada. Pomachaj, Stasiu.
Tęcza, cześć!
Powiedz, suba daj. Jak się Wam podobało, to dajcie łapkę w górę. Cześć!
Cześć!